Siedemdziesiąteczka. Może. Jest. Udało się. Huh. Udało mi się złowić dzisiaj pierwszego szczupaczka. sześćdziesiąt trzy centymetry. Już fajne, grube się zaczynają robić. Dosyć taki tłuściutki, fajny, już było czuć na kiju. No i co, próbuję dzisiaj dalej. To dopiero pierwszy. Może coś się jeszcze uda złowić. Raz. Poszedł. O, jest. Jest szczupaczek. Jakaś pięćdziesiątka pewnie, coś koło tego. Mam hamulec ustawiony na siedemdziesiątkę gdzieś. A nie taki, nie taki zły. sześćdziesiąt pięć centymetrów. Grubiutki już jest. Szykują się na jesień. Fajny, ale trochę krótki. No i dobra. Gdzieś mi się tam o palec zaczepił. O właśnie. Chciałem go wpuścić, ale... Następna guma. Przed chwilą był atak, odgryziony ogon. Dwie takie same. Dosłownie w ciągu, kurde, trzech minut dwie takie odgryzione ogony w tej gumie. Siedzi. Siedzi szczupak. Ten jest malutki. <clears throat> Ale to jest okoń. Ojejku. To jest bardzo ładny okoń. Ale fajny. Ole, no jaką mi wirówkę wziął. Ojejku.
Zobaczcie, jaki okoń. Na giganta wziął wirówkę. Zaraz zmierzę go. Tylko go założyłem, od razu siadł. Ale ładny. Trzydziestek. Ale kurczę, jaki gruby. Fajny okoń. O, siedzi. Siedzi coś. Czekaj, nic nie walczy.